Siemanko ludziska, z tej strony Kinga. Całkiem niedawno nawiązaliśmy nową współpracę z firmą Papier i Nożyce. W związku z tym do naszych przyborów doszedł oto ten piękny zestaw kredek Caran d`Ache Luminance. Są to najdroższe kredki, jakie znam i one mają naprawdę świetną opinię. Od dłuższego czasu zastanawiałam się, czy mi jako fance Prismacolor też podpasują te cudeńka. Czasami coś jest drogie, ale niekoniecznie cena jest adekwatna do jakości. W końcu jedna kredka Caran d`Ache Luminance jest dwa razy droższa od Prismacolor czy Polychromosów. Ogólnie kredki to medium niedoskonałe. Ograniczona jest paleta barw, nie mieszają się tak dobrze jak farby, często zostawiają fakturę, jakieś kreski czy grudki. A mówię tutaj o takim kolorowaniu, które jest bardzo dokładne, precyzyjne, powolne, żmudne. Yy, odpowiednio nakładana jest baza podstawowa, a później z mocnym dociśnięciem wygładzanie tej powierzchni. No bo wiadomo, że jeśli ktoś koloruje byle jak, no to wtedy wina jest nie narzędzi, a umiejętności artysty. Do tej pory Prismacolor były takim moim głównym medium, ponieważ są bardzo miękkie, dobrze się ze sobą mieszają jak na kredki, no i można rysować po warstwach, co oznacza, że mogę kolorować jeszcze raz po powierzchni, która jest już pokolorowana, co nie jest to takie oczywiste, bo taka cecha jest bardzo rzadka przy kredkach. No ale niestety, tak jak wszystko, ma pewne wady. Przez to, że jest bardzo miękkie, to często trzeba ostrzyć tą kredkę, żeby utrzymać szpic, do tego wytrącający się wosk, przez co praca potrafi być mdła i widoczna faktura grudek. Troszkę tak jak przy kredkach świecowych, no ale wiadomo, nie tak strasznie. Jednak jest bardzo duża różnica w kredkach Caran d`Ache Luminance, na przykładzie rysunku, którego jeszcze jestem w trakcie, naszej oryginalnej postaci, którą nazwaliśmy Newell. Ma na sobie zbroję z fajnej gry Guardians of Ember, dzięki czemu praca będzie bardzo widowiskowa. Tymi kredkami naprawdę o wiele łatwiej się pracuje, można osiągnąć fajną i gładką powierzchnię, co można zauważyć właśnie w tym rysunku, ponieważ ponad połowa została wykonana Prismacolor, ale dokończę lumisiami. Przejścia kolorystyczne są naprawdę o wiele płynniejsze i ciężko jest zauważyć nakładające się warstwy na warstwę. Z mojego doświadczenia mogę Wam powiedzieć, że w tym przypadku można stosować o wiele więcej warstw niż w jakichkolwiek innych kredkach, dzięki czemu zaciera się troszkę ta granica między grafiką komputerową a rysunkiem tradycyjnym.
Wcześniej, jak mówiłam Wam jeszcze o pryzmie, że ma wady i głównym problemem mogą być właśnie ta miękkość czy zbyt duża ilość wosku, no to rozwiązaniem powinna być twardość. Jednak no nie zawsze to się sprawdza, ponieważ przy polichromosach twardość nie jest lekiem na wszystko. Twarde kredki niestety mają to do siebie, że o wiele gorzej się ze sobą mieszają, bardziej widzimy tą kreskowatą fakturę, no i oczywiście nie możemy stosować tylu warstw. W takim razie co z tymi luminensami? Co one mają takiego w sobie? Nie są ani miękkie, ani twarde. Coś pomiędzy. Są i miękkie, i twarde. Są dziwne. Na samym początku postanowiłam, że przetestuję je na jakimś prostym motywie i wybrałam sobie truskawkę w czekoladzie. Ale zanim przejdę do tego smacznego owocu, pamiętajcie, żeby dać łapkę w górę i zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem. Zaczęłam od listków i troszkę miałam z zielenią problem, ponieważ przez to, że pełny zestaw to siedemdziesiąt sześć kolorów, to czasami mamy tak ze skrajności w skrajność. Czasami mamy jasny kolor i nagle bardzo ciemną zieleń, prawie czarną. Dlatego nimi naprawdę trzeba nauczyć się posługiwać, ale szybko stwierdziłam, że najważniejsza tutaj jest technika. Ponieważ one na tyle dobrze się ze sobą mieszają, że nie ma potrzeby, żeby występowały jakieś pośrednie kolory. Trzeba być oczywiście cierpliwym, bardzo dokładnie rysować i się nie śpieszyć. Zauważyłam, że kredki z rodziny czerwieni są o wiele bardziej miękkie niż zielone, co jest dość normalne, że te konsystencje troszkę różnią się od siebie, jednak jestem przyzwyczajona, że w Prismacolor e, są bardziej ze sobą spójne i te różnice są niewielkie, e, jednak w tym przypadku potrafi być niezły kontrast. Niektóre kredki są jak takie masełko, inne bardziej drapiące. Już nie wspominając o kredce czterdzieści sześć, która jest idiotyczną kredką. Ona jest tak szorstka i tak twarda, troszkę przypomina swoją strukturą węgiel. Do tego jej pigmentacja jest bardzo słaba, więc tak naprawdę z siedemdziesięciu sześciu w rzeczywistości mamy siedemdziesiąt pięć kolorów. Uff, oszuści. Więc pomijając już ten fatalny numer czterdzieści sześć, cała reszta brązowych kredek jest fantastyczna. Świetnie się ze sobą mieszają i praca jest cudowna. Nie powiedziałabym jednak, że jakaś lekka, ponieważ tymi kredkami muszę o wiele mocniej dociskać do kartki niż Prismacolor, co może powodować ból palca. No i bolał mnie palec. No niestety, wszystkiego mieć nie można. Za to efekt daje o wiele lepszy. Powiem Wam tylko, że struktura tych kredek jest taka, że będzie idealna do futra i już niedługo będę to testować, więc jeżeli chcecie być na bieżąco, to wpadnijcie na Facebooka, Instagrama i TikToka.
No i tak prezentują się moje truskaweczki. Po prawej stronie jest wykonana kredkami Caran d`Ache Luminance, a po lewej Prismacolor. Możecie teraz sobie porównać, jak wypadła właśnie ta kolorystyka, w ogóle jakość tych kredek. Jak dla mnie Luminance wyszły o wiele lepiej. Ma fajniejsze kolory, truskawka jest o wiele żywsza i bardziej odczuwam, że ta czekolada jest taką błyszczącą czekoladą, gdzie Prismacolor, no ten efekt troszkę tak się zgubił. Jest ona mdła i taka jakby brudniejsza. Pokazałam te dwie truskawki na Twitchu, gdzie streamuję codziennie po godzinie siedemnastej i wszyscy, dosłownie wszyscy stwierdzili, że ta z podpisem jest o wiele fajniejsza, o wiele ładniejsza, więc ona musi być wykonana Caran d`Ache Luminance, więc sądzę, że coś jest na rzeczy. Jednak te różnice będą bardzo mocno odczuwalne dla takich osób upierdliwych jak ja. Co nie oznacza, że Prismacolor to nagle jakieś złe kredki. Nie są one najdroższe, a ich cena oferuje naprawdę super jakość. Możemy kupić sto pięćdziesiąt kolorów, dzięki czemu nie czujemy się ograniczeni. Do tego przez to, że są miękkie i ładnie się ze sobą mieszają, ułatwiają nam ten proces nauki opanowania techniki kolorowania kredkami. Caran d`Ache Luminance są po prostu z wyższej półki. Są przeznaczone dla osób, które już troszkę siedzą w kredkach, wiedzą co robić i chciałyby zwiększyć jakość swoich prac. E, czy dla osób, które działają już profesjonalnie i potrzebują bezkompromisowego narzędzia do swoich rysunków. Troszkę szkoda je marnować na jakieś nieudane próby, będąc początkującym, no bo są one drogie. Chyba że was stać i nie macie z tym problemów, to proszę bardzo, nie mam żadnych zastrzeżeń. I jeszcze bym tylko zapomniała, że bardzo ważny jest papier, na którym rysujemy. Musi być on gładki i o wysokiej gramaturze. Żadne karbowane, szorstkie szkicowniki czy bloki akwarelowe to odpada, one są tragiczne. Lepiej wybrać blok techniczny, który ma powyżej dwustu pięćdziesięciu gram, no chyba że możecie pozwolić sobie na Strathmora Smooth Bristol, no to jeszcze lepiej. To będzie wszystko w tym odcinku, mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać, jakie akcesoria Was interesują, co chcielibyście, żebym przetestowała. To do zobaczenia do następnego odcinka. Pa! Następny odcinek oczywiście będzie w niedzielę po godzinie szesnastej.